W drugim odcinku z Minecrafta P. Pewnie się nie będą zastanawiali, co tu robi to, ale to tylko dlatego, bo wcześniej nagrywałem odcineczek, który był nieudany, ale nic was nie ominęło, bo tylko tam, jak pamiętacie, w ostatnim odcinku kończyliśmy na tym, że tam został piecyk i ja wtedy zniszczyłem tylko ten piecyk i postawiłem to coś, więc no wiele nie, bo popatrzyłem, że jakieś reklamy. Dobra, jesteśmy po krótkim cięciu, bo się reklama włączyła. <clears throat> Musiałbym zobaczyć na odcinku, bo jeszcze nie patrzyłem, czy te reklamy się włączają wam. Możecie mi też napisać w komentarzu, czy się włączają, czy nie. A na razie co chciałem zrobić, to powiem wam, bo ja już to mówiłem w tamtym nieudanym odcinku, ale powiem wam w tym. O. A, ja już mam łóżko. Dobra. Jak macie, o, tutaj zrobię takie kółko i jak macie tą cegłę, nie? Jak zaznaczam tym kółkiem teraz, nie? To tym cegłę będzie wejście do naszego domu i tam się rozbudujemy, tak, bo ja lubię bardzo w górach mieszkać, więc tam się tak rozbudujemy. I kwiatuszek weźmiemy, bo kwiatki są fajne. No i tym się chyba dzisiaj zajmiemy i jakieś wejście by było trzeba fajne zrobić. Może tak tu. Tak. Tak, włóżmy na razie. Tak. Wszystko jest git. Jak to wygląda odtąd to wygląda może na początek tak dziwnie, ale jak to się zacznie wszystko porozbudowywać, to będzie to, myślę, o wiele lepiej wyglądało. Na razie tu możemy tak zostawić. I tutaj możemy dać cegły. Dobra. <clears throat> Dobra. I jeszcze chciałem wam podziękować za pod ostatnim filmem w takim krótkim czasie dobiliście 5 łapek w górę, za co wam serdecznie dziękuję, bo 5 łapek w górę to nie jest wiele, ale jak na mnie to tak dużo, bo dopiero zaczynam. <clears throat> Dobra, to teraz co możemy zrobić? Teraz to byśmy mogli teraz jakoś, takoś, jakoś. Czy tutaj? No właśnie. Więc żeby to ładniej wyglądało tym drewnem, teraz sobie porobimy tu jakieś takie mechanizmy różne. Pobawimy się trochę tym fajnym.
I porobimy coś tutaj. Tu jeszcze to zniszczymy, to zniszczymy, to zniszczymy i zobaczymy zaraz, jak nam to wyjdzie. Tak, i jak nam to wyjdzie, jak nam to wyjdzie, jak nam to wyjdzie. <laughs> No nie widać tego tam dachu, tak trochę, tak trochę. Ale to się jeszcze tam, na razie będzie takie wejście, a najwyżej później go zmienimy. Dobra, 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 jest zupa z bobra. A bo my tu teraz mamy przejście, to zamurujemy. Oba chwila. Poczekaj, poczekajcie. Jeszcze. Czy ja miałem crafting? No, ja miałem crafting. Niepotrzebnie zrobiłem drugi crafting. O, noc już się zbliża, więc możemy postawić łóżko i się przespać. <clears throat> Chciałbym pozdrowić mojego kolegę z klasy, ale nie chcę mówić imienia, bo powiedział, że on po prostu nie chce, więc nie będę mówił, ale pewnie jak to oglądasz, to wiesz, o kogo chodzi. Tak, to jesteś ty. Ty, to jesteś ty, no. Dobra, to zjedzmy sobie coś może. I co teraz? Teraz sobie porobimy kilka tych, bo tutaj chcę zrobić takie bardzo fajne przejście. Może ktoś będzie wiedział, o co mi chodzi. Tutaj zrobimy sobie takie fajne bardzo. Zawsze mi się takie coś podobało, więc no. Dobra. Więc jeszcze raz bardzo wam dziękuję za te 5 łapek w górę pod ostatnim filmem. Dobra, teraz tu. Tu. To teraz tu. Tutaj. Tu. Tu. I tu skreślamy. I tak, tu będzie ten, ten. Tu będzie ten i ten. Ten i ten. Kurczę, no. Ten i ten. Tu będzie. Zaś. Przepraszam, to są za krótkie części, ale znowu się reklama włączyła. Tak, jak będą reklamy, bo ja po prostu nie wiem, czy wy je widzicie, bo muszę w końcu sprawdzić, bo nie chce mi się. Ale będę robił cięcia wtedy. Teraz tak. Tu będzie tak.
Plam, plam, plam. I teraz jak? W tym jest problem. Dobra, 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 dobra. Tu. Tak. GoPro, tak i tak. Tu dajmy tak, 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 tak. Bo ja lubię mieć ładnie. Ja bardzo lubię mieć ładnie. Ja nie lubię mieć po prostu brzydko, więc dlatego robię takie schodki, bo moim zdaniem takie schodki są ładniejsze. Tylko chcę tu wejść. <clears throat> Dobra. Minecraft mnie chyba nie kocha i nie pozwala mi tu wejść, bo... Dobra, dobra, dobra. <laughs> Co jest okropne? Nie dla was takie, bo takie rzeczy mówią, no i tak powiedziałem. Sorry. Ale musiałem się spytać. <clears throat> Więc jeszcze raz dziękuję wam za te 5 łapek w górę. Mam nadzieję, że po tym filmie też dobijecie tylu i będzie super. <clears throat> Dobra, dobra, dobra. Już te schodki coraz lepiej wyglądają. <laughs> Tutaj tak, tutaj tak, tak. <laughs> Tak, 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 tak. I tak. I tak. Będzie trzeba jeszcze kobla pokopać, jakby co. <laughs> Ale już te schodki nawet ładnie wyglądają. Możecie pisać w komentarzach na dole, czy wam te schodki też się podobają. Bo mi się bardzo podobają. Dobra, tu możemy dać kloca. To by trzeba by było tutaj zburzyć ogólnie. <clears throat> Sorry, ale tak. Dobra, to teraz tu. Tu będą... Poczekajcie chwilę. To tutaj jedną płyteczkę. Zamiast tej trzciny cukrowej. Trzciny. Bo teraz musimy dać tu. Tu. Te deseczki są nam naprawdę potrzebne. Tu, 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 tu. Tutaj ten klocek. Tu, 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 tu. Tu dajemy, tu dajemy. Dobra, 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 nie dajemy. Dobra, tak dajemy.
Nie no, w sumie to też tak trzeba dać. Dobra. Dobra, dobra. Jest oczywiście zupa z bobra. Dobra, dobra, dobra. Nie wiem, czemu ciągle mówię to dobra, ale no. Ale dobra. Dobra, więc bierzemy to na krótką chwilę. Okej, okej, okej. Dobra. Zbierzemy sobie to drew. Trochę tego... Jakie drewno? Trochę tego kobla, żeby jeszcze to dokończyć te schody. No i <clears throat> tutaj jedno i tak tutaj to, tutaj to. I możemy dokończać. Dobra, tutaj możemy dać, tutaj możemy dać, tu możemy zniszczyć. Uf, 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 uf. Tu. Ojej. Dobra, możemy dać tak, tak możemy dać. Już zaraz mamy schodki skończone. Dobra, to rozkopiemy tutaj jeszcze bardziej tak po boku. I <clears throat> myślę, że ta jaskinia będzie się bardziej ciągła w dół, a nie w górę, bo w górę mamy ograniczoną, chyba że myślę, że w górę to jakbyśmy chcieli jakąś wieżę zrobić czy coś takiego. Ojej, oj, oj. A na razie to będziemy robić takie w dół. No więc ja jeszcze tutaj trochę tego wykopię, żeby skończyć te schody, bo w sumie schody muszą mieć swój design. Muszą mieć swój design, bo nie mogą być brzydkie, one muszą być ładne. Bo ja mam straszny... Ja muszę mieć wszystko nie symetrycznie, tylko ładnie, tak jakby. No i dlatego tak muszę. A takie schodki są ładne, dlatego. <laughs> Dobra, jak na razie nam dobrze tutaj idzie i tutaj dajemy tego klocucha.
Dobra, tutaj to skreślamy. Dajemy to. Niszczymy, niszczymy. I dajemy tego klocucha. Tu dajemy tego klocucha. I tu dajemy zaś tego klocucha. Tu dajemy zaś tego klocucha. Tu dajemy zaś tego drugiego klocucha. Cześć, owco. Baranek Szon? Dobra. Dobijcie tych 5 łapek dla baranka. Dla baranka Szona. On was tak błaga bardzo. Przecież baranek Szon. Płata figle ludziom oraz psom. I to jest prawda, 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 prawda. Możecie napisać w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony zwierzak. Mój to pies. Wy możecie napisać swojego. Będzie mi miło przeczytać wasze ulubione zwierzęcia. O, taka niezachowana symetria jest właśnie taka bardzo ładna. Taka w schodach, taka jest fajna. Takie ruiny. Mi się to bardzo podoba. Możecie napisać, jak wam się to podoba. Mi się to strasznie podoba. Jeszcze nie możemy iść spać. Dobra, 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 to tu będzie to. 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 I to. To. I możemy iść spać. Dobra, więc idziemy spać i już trzeba będzie kończyć odcinek. Odcinek nie był jakiś obiecujący, ale już możemy kończyć. O, poczekajcie, options. Nie było tu logo. Więc do następnego odcinka. Cześć!